Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do pięciu tysięcy subów. Ja w tym momencie przechodzę do diamentowej trójki, co za tym idzie, Karnet Pro idzie mi o oczko w górę i ja dobrze wiem, co w tym momencie będę miał do odebrania. Tak właśnie to on właśnie teraz, legendarny stardrop. Napiszcie w komentarzach, czy mieliście ostatnimi czasy jakiegoś legendarnego Stardropa i co z niego otrzymaliście. Bardzo, naprawdę bardzo jestem ciekawy. Ja tutaj liczę standardowo albo na hajs, albo na punkty mocy, a najlepiej, szczerze mówiąc, na kredyty. A jeszcze lepiej, chociaż w to ja już nie wierzę, ponieważ to już ten etap gry jest, gdzie takich rzeczy się nie dostaje, na nowego zadymiarza. Więc kogo witam, kogo goszczę, standardowo naciskacie wy, a niech to będzie Hypercharge do Nity. Super, na pewno kiedyś go użyję, na pewno kiedyś mi się przyda, jak najbardziej jestem za, na razie trzymajcie się.